Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Szymańska-Pietrzak, na co dzień reprezentuję Rydzyński Ośrodek Kultury, a dzisiaj mam przyjemność poprowadzić dla Państwa tę uroczystość. Drodzy Państwo, powitajcie wraz ze mną gospodarzy dzisiejszego koncertu. Witam Pana Burmistrza Kornela Majcherka. Witam Pana Romana Skibę, przewodniczącego Rady Miejskiej Rydzyna. Bardzo serdecznie witam naszych znakomitych gości, posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Pana Jana Dziedziczaka. Witam serdecznie Pana Wiesława Szczepańskiego. Witam Jerzego Koprasa, który reprezentuje sekcję plastyczną Rydzyńskiego Ośrodka Kultury. Witam Pana Andrzeja Szeremetę, nadleśniczego w Nadleśnictwie Karczma Borowa. Witam serdecznie Zbigniewa Szukalskiego, dyrektora Zamku w Rydzynie. Witam radnych powiatowych oraz radnych i sołtysów gminy Rydzyna. Witam dyrektorów szkół i placówek oświatowych. Bardzo serdecznie witam zgromadzoną publiczność i media. A teraz zapraszam na salę balową uczestników sekcji plastycznej Zespołu Tańca Ludowego Moraczywo, którzy zaprezentują Państwu prace plastyczne wykonane w różnych kategoriach wiekowych, różnymi technikami pod kierownictwem Jerzego Koprasa. Zapraszam. Zanim przejdziemy do kolejnego punktu programu, w tym wręczenia odznaczenia panu Jerzemu Koprasowi, przedstawię Państwu pokrótce uzasadnienie. Jerzy Kopras, Wielkopolanin, plastyk znany w środowisku lokalnym i w kraju, propagator dziecięcej i młodzieżowej twórczości plastycznej. Przez dwadzieścia osiem lat pracował z młodzieżą w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Rydzynie. Zajmował się latami głównie terapią przez sztukę. W pracy z dziećmi niepełnosprawnymi jego dewizą było: inny to nie znaczy gorszy. Po przejściu na emeryturę zatrudniony został jako instruktor plastyki w Rydzyńskim Ośrodku Kultury. Pod jego skrzydłami członkowie sekcji plastycznej są laureatami wielu konkursów międzynarodowych, ogólnopolskich i lokalnych.
Warto wspomnieć choćby kilka z nich poparte ogromnymi sukcesami. W dwa tysiące czternastym roku podopieczni Koprasa zdobyli Nagrodę Ministra Kultury Dziedzictwa Narodowego, Nagrodę Prezydenta Miasta Torunia oraz Nagrodę Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Okręgowego w Toruniu w międzynarodowym konkursie Moja Przygoda w Muzeum. Również w tym samym roku praca młodej rydzynianki trafiła z Rydzyny do Nowego Jorku, a dokładnie najpierw z Rydzyny do Warszawy, a potem za ocean. Praca plastyczna Wszyscy równi wobec prawa trafiła na konkurs zorganizowany przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w porozumieniu z Ministerstwem Edukacji Narodowej. Celem było promowanie wśród uczniów wiedzy na temat praw człowieka. Dzięki tej pracy przedstawiciele państw członkowskich Organizacji Narodów Zjednoczonych zwiedzający wystawę w Nowym Jorku będą pamiętali o ważnej roli, jaką Polska odegrała w powstaniu i przyjęciu Konwencji o prawach dziecka. W dwa tysiące piętnastym roku młodzi plastycy zostali laureatami pierwszych miejsc we wszystkich kategoriach wiekowych w konkursie Dla mojej babci, dla mojego dziadka, organizowanym przez Krajowe Stowarzyszenie Pomocy Szkole i Fundacji Żyj z Pasją w Warszawie. Do dnia dzisiejszego z każdym konkursem pod kierownictwem instruktora młodzi plastycy odnoszą liczne sukcesy w cyklicznych konkursach plastycznych, do których zaliczyć możemy na przykład ogólnopolski konkurs Plastyka inspirowana muzyką dawną Schola Cantorum w Kaliszu, czy Choinki Jedynki program pierwszy Polskiego Radia, w którym licytowane prace wspierają Fundację Anny Dymnej Mimo Wszystko. Ważnym elementem działalności artystyczno-pedagogicznej Jerzego Koprasa jest wychowanie patriotyczne. Udział w konkursach o tematyce historycznej i rodzinnej wzbudza zainteresowanie historią naszego kraju i uczy poszanowania więzi rodzinnych. Do takich konkursów zaliczyć można między innymi konkurs Polskie Serce Pękło, Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści, Dzieciństwo w Pasiakach, Ludzie ludziom zgotowali ten los, czy konkurs ogólnopolski Kocham Polskę, oblicza polskiej ziemi. W tym konkursie podczas osiemnastej edycji do najważniejszych nagród zaliczyć można dwie nagrody: Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej oraz Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Wiedza i umiejętności pedagogiczne Jerzego Koprasa wyzwalają i rozwijają artystyczne zainteresowania wielu młodych plastyków i realizują, gdzie realizują oni swoje pasje oparte na doświadczeniu, wrażliwości i kreatywności artystycznej instruktora. Jerzy Kopras posiada również liczne ordery i odznaczenia, na przykład jest zasłużonym dla województwa wielkopolskiego, powiatu leszczyńskiego, dla miasta i gminy Rydzyna. Został uhonorowany odznaką zasłużony dla kultury polskiej, posiada również srebrny i brązowy krzyż zasługi.
W dniu dzisiejszym postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy pan Jerzy Kopras otrzyma Złoty Krzyż Zasługi. O jego wręczenie poproszę sekretarza stanu, pełnomocnika rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pana Jana Dziedziczaka. Proszę o zabranie głosu pana ministra.
Szanowni Państwo, jestem niezwykle wzruszony móc uczestnicząc w czasie dzisiejszego wydarzenia i mając zaszczyt w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej wręczyć tak wysokie odznaczenie tak wielkiej osobie. Pan Jerzy Kopras jest osobą niezwykłą w wielu wymiarach. Jest osobą niezwykłą, jeśli chodzi o pracę pedagogiczną, o rzeszę osób, które stały się lepszymi ludźmi dzięki jego pracy. Jest osobą niezwykłą, jeśli chodzi o ten wymiar artystyczny. Wszak jego działalność na przestrzeni lat spowodowała powstanie wielu bardzo wartościowych dzieł, dzieł, które były na wysokim poziomie artystycznym, jeśli chodzi o kategorię młodzieży i domów twórczych, miejsc twórczych dla młodzieży, jak również jeśli chodzi o inspirowanie młodych ludzi do sztuki. Wreszcie ten wielki wymiar patriotyczny. Patriotyczny też wielorozdziałowy, wielopłaszczyznowy. Po pierwsze, to jest inspirowanie młodych ludzi do sztuki, do refleksji, do wartości, do wartości patriotycznych, które jest realizowane przez pana Jerzego. Po drugie, to zagospodarowanie młodzieńczej energii i czasu. Ci młodzi ludzie tworzą piękno, a nie są pozostawieni sami sobie, nie są narażeni na różne, prawda, pokusy, demoralizacje wynikające choćby ze złego wykorzystywania czasu. To wszystko wielkie dzieło i wielka zasługa jednego człowieka. Pan Jerzy jest dla mnie wspaniałym przedstawicielem tej najpiękniejszej tradycji polskiej inteligencji, człowieka, który swój szeroki horyzont, swoją wiedzę, swoje umiejętności wykorzystuje dla dobra wspólnego, dla ojczyzny, dla Rzeczpospolitej, trzeba to trzeciego maja bardzo mocno podkreślić, i dla drugiego człowieka.
W imieniu władz Rzeczypospolitej Polskiej nisko się panu kłaniam i bardzo wzruszony pozwolę sobie odczytać postanowienie pana prezydenta. Uprzejmie proszę państwa, z racji, że jest to znaczenie państwowe, o powstanie. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, nadał panu Jerzemu Koprasowi Złoty Krzyż Zasługi postanowieniem z dnia drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Wielkopolaninowi, promotorowi i instruktorowi dziecięcej i młodzieżowej twórczości plastycznej. W imieniu...
Proszę o wystąpienie pana Jerzego Koprasa.
Tak jest. Szanowni Państwo, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu Jerzemu Koprasowi Złoty Krzyż Zasługi. Dziękuję bardzo. Zostawiam bohatera na scenie.
Proszę o zabranie głosu pana burmistrza i przewodniczącego Rady.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Pośle, Szanowni Państwo. Dwa słowa, krótko i, i na temat, zanim pogratuluję i powiem, jak to miało miejsce, tak, ten Złoty Krzyż został przyznany. Moi drodzy, święto Konstytucji trzeciego maja, dwieście trzydzieści dwa lata minęły, tak, od nadania Konstytucji. Jak wiemy, pierwsza konstytucja w Europie, druga na świecie. Moi drodzy, możemy być bardzo dumni. Ale wczoraj również obchodziliśmy święto, święto flagi państwowej. W szkole siedemnastego Pułku Ułanów Wielkopolskich na apelu wspomniałem, moi drodzy, nie wstydźmy się wywiesić flagi, godła, hymnu. Identyfikujmy się z tym, bo moi drodzy, biało-czerwone to jest nasze święto, nasza flaga i to są nasze symbole narodowe. Pierwszego obchodziliśmy wstąpienie Polski do Unii Europejskiej oraz Święto Pracy. Jutro, czwartego, święty Florian, święto strażaków, ochotników, tak jak i również pracowników Państwowej Straży Pożarnej. I mogę sobie pozwolić w imieniu swoim pana pułkownika Katarzyńskiego W sobotę święto pułku, dni otwarte. Tu patrzę na pana dyrektora zamku o godzinie jedenastej. Będzie, będą panowie wyjeżdżać przebrani z siedemnastego, za ułanów siedemnastego Pułku Ułanów Wielkopolskich. A teraz powiem, jak to miało miejsce. Po wizycie gospodarskiej z panem ministrem objechaliśmy całą, całą gminę i mówię do pana ministra już na koniec: panie ministrze, proszę, wejdźmy tutaj do Rydzyńskiego Ośrodka Kultury, musi pan poznać pewną osobę. No i akurat pan Jurek w sobotę miał zajęcia, panowie zamienili zdanie, jedno, drugie, trzecie, wychodzimy na rynek i pan minister mówi do mnie: no, panie burmistrzu, to jest to, co pan minister powiedział. Ten pan to jest pasjonat, żyje tą sekcją, typowy patriota, pedagog, bo jak wiemy pracował w specjalnym również ośrodku szkolno-wychowawczym. Wychował wiele młodzieży i dzieci z terenu gminy Rydzyna i nie tylko. Sekcja plastyczna znajdująca się przy Rydzyńskim Ośrodku Kultury sławi gminę Rydzyna, sławi powiat leszczyński. Więc, moi drodzy, same pozytywy, jest naprawdę czym się chwalić. Panie Jurku, z panem przewodniczącym dziękujemy, wielkie dzięki za to wszystko, co pan robi dla mieszkańców naszej małej ojczyzny, gminy Rydzyna, i miejmy nadzieję, że cały czas będzie pan to robił, będzie wychowywał naszą młodzież i sekcja plastyczna, tak jak wspomniałem, będzie sławić gminę Rydzyna. Dziękuję bardzo.
To bardzo miłe, gdy praca, którą się wykonuje, jest uznawana i nagradzana. Dziękuję bardzo panu ministrowi Janowi Dziedziczakowi za przybycie i wręczenie odznaczenia. Dziękuję burmistrzowi miasta i gminy Rydzyna, panu Kornelowi Malcherkowi, że wspiera naszą sekcję plastyczną. Dziękuję członkom sekcji plastycznej i ich rodzicom, bo dzięki nim mogę realizować swoje plastyczne pasje. Bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Rydzyńskiego Ośrodka Kultury, którzy wspierają mnie w mojej codziennej pracy. Często z ich ust słyszę pytanie, w czym panu jeszcze pomóc?
Wiele pracy włożyli w przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Bardzo serdecznie chciałem podziękować dyrektor Rydzyńskiego Ośrodka Kultury pani Magdalenie Szymańskiej-Pietrzak, że wystąpiła z inicjatywą nadania mi Złotego Krzyża Zasługi, przygotowała do niezbędną dokumentację. W imieniu sekcji plastycznej bardzo dziękujemy za pozyskanie środków na modernizację pomieszczeń pracowni plastycznej. Przyczyniło się to nie tylko do poprawy estetycznego wyglądu, ale znacznie poprawiło organizację pracy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, oficjalna część koncertu dobiega końca. Zapraszam Państwa na koncert w wykonaniu chóru NOVUM pod dyrekcją docent Aliny Pietrzak. Ja myślę, że jak na prawdziwych artystów przystało, trzeba ich wywołać oklaskami.
Dzień dobry Państwu. Jeszcze nie przebrzmiały echa koncertu jubileuszowego chóru NOVUM, a tymczasem dzisiaj Chór ten będzie głównym wykonawcą koncertu. Koncertu również szczególnego, bo związanego z rocznicą uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, a było to dwieście trzydzieści dwa lata temu. Chór wykona teraz dłuższy blok muzyczny, który będzie nacechowany właśnie dzisiejszą rocznicą. Na początek usłyszymy Mazurek trzeciego maja. Utwór skomponowany przez Rajnolda Suchodolskiego. Rajnold Suchodolski jest już dziś trochę mało znanym poetą. Warto przypomnieć, że był uczestnikiem powstania listopadowego i w tymże powstaniu listopadowym zginął. Wieść niesie informację, że na wieść o zajęciu stolicy przez Rosjan rozerwał bandaże, które opatrywały jego rany i zmarł z wykrwawienia, mając niespełna trzydzieści lat. Z kolei Oj Ziemio, utwór Marii Konopnickiej, chór wykona a cappella. Następnie Polonez Witaj Królu. To będzie utwór wykonany solo na fortepianie Karola Kurpińskiego. No i tutaj warto przypomnieć, zresztą wszyscy pewnie o tym wiemy, że Karol Kurpiński urodził się w niedalekich Włoszakowicach, tutaj spędził dzieciństwo i wczesną młodość, a po przeniesieniu się do stolicy zaistniał jako jeden z najważniejszych polskich kompozytorów dziewiętnastego wieku, wpisując się w ten nurt muzyki narodowej. Po polonezie usłyszymy hymn do miłości ojczyzny Ignacego Krasickiego do muzyki Wojciecha Sowińskiego. Chór wykona utwór a cappella. Następnie solistka wykona współczesny utwór, niemalże z zakresu piosenki rozrywkowej. Piosenkę autorską z repertuaru Andrzeja Rosiewicza pod tytułem Pytasz mnie. I wreszcie Na cześć wiosny. Chór wykona pieśń autorstwa Karola Mieczysława Prosnaka. Ten dosyć obszerny fragment muzycznej części dzisiejszego koncertu będzie przepleciony kolejnymi strofami wiersza wspomnianego już Rajnolda Suchodolskiego oraz wierszem Wandy Grodzieńskiej, który nosi tytuł Radosny Dzień.
Była wiosna, wiosna wkoło. Nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło. Świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj.